To jest kolejny taki element przekazania sprzętu naszym jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnych. Tym razem jest to sześć specjalistycznych umundurowań, które zostaną przeznaczone dla druhów O S P Mościsko, ponieważ co roku staramy się pozyskiwać różne środki z różnych źródeł, staramy się również je dywersyfikować. Niedawno przekazywaliśmy pojazdy, dzisiaj to inne wyposażenie, które zostało pozyskane.
Bardzo znacznie te nowe mundury poprawią naszą jakość działania. Dotychczasowe mundury niejednokrotnie już są bardzo poniszczone, podarte ze względu na ilość akcji, jakie rokrocznie podejmujemy. Dlatego też dzięki tym mundurom będziemy się czuć bezpiecznie, wchodząc do pożaru. Nie będziemy myśleć o tym, czy aby na pewno ten mundur dzisiaj jeszcze wytrzyma, tylko spokojnie będziemy mogli iść tam, gdzie jesteśmy potrzebni, wchodzić tam, skąd inni uciekają i nieść tą pomoc, która jest niezbędna.
Tym razem dofinansowanie pochodzi z Ministerstwa Sprawiedliwości, z Funduszu Sprawiedliwości, który przez poprzednie lata również trafiał do gminy Dzierżoniów w wysokości dziewięćdziesięciu dziewięciu procent wartości tego zadania. Gmina dokłada tylko jeden procent, więc tym bardziej nas to cieszy, że za tak niewielki wkład, ale dzięki zaangażowaniu tutaj zarówno ochotników, jak i wszystkich instytucji, które w tym pośredniczą, możemy się wzbogacić.
Od kilku już lat, kiedy na terenie gminy Dzierżoniów i terenów powiatu dzierżoniowskiego zaczęły funkcjonować młodzieżowe drużyny pożarnicze, pani europoseł Anna Zalewska, wcześniej minister edukacji, mocno wsparła ten projekt. Swoim zaangażowaniem w początkowych inicjatywach były to takie podstawowe rzeczy, jak wiadomo, początki bywają trudne, ale zawsze jakieś wsparcie jest mocnym impulsem do działania. Tutaj też pojawiła się bardzo fajna taka inicjatywa do tego, żeby po prostu młodzież, też ochotnicy, którzy są instruktorami, instruktorami tych wszystkich działań, w odpowiedni sposób mogli szkolić tą młodzież, uczyć podstawowych zasad bezpieczeństwa, pomocy innym. I właśnie między innymi sto milionów z Funduszu Sprawiedliwości, Ministerstwa Sprawiedliwości, ten program w dwa tysiące osiemnastym roku mocno pomógł jednostkom z terenu gminy Dzierżoniów. Około stu tysięcy złotych zostało przekazane w formie różnych takich podstawowych sprzętów medycznych, ale przede wszystkim specjalistycznego sprzętu, który trafił do O S P Ostoszowice. W marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku pani, Europo-, pani minister mogła wtedy uczestniczyć w pokazie właśnie tego sprzętu, jak dzieci się szkolą przy również pomocy druhów. I to jest jakby kolejna właśnie inicjatywa, która dzisiaj się odbywa w Mościsku. To jest przekazanie tego specjalistycznego sprzętu w postaci sześciu kombinezonów, które pomogą strażakom czuć się przede wszystkim bezpiecznie w akcjach ratowniczych.
Przede wszystkim różnią się jakością wykonania. Jakość jest o wiele większa. Mają one wydłużone tutaj czasookres użytkowania. Ponadto wytrzymują większą ilość prań, a także mają teraz o wiele nowocześniejsze materiały, jakie są teraz dostępne w obecnej technice, dzięki czemu ci strażacy są jeszcze lepiej zabezpieczeni. Mundury są bardzo wygodne. Teraz kładzie się nacisk przede wszystkim też na ergonomię użytkowania i na funkcjonalność, dzięki czemu my strażacy mamy komfort działań, co też jest bardzo ważne.
Dzięki czemu nasze ruchy nie są skrępowane i możemy o wiele skuteczniej tę pomoc nieść. Ten sprzęt poza tym też jest dla bezpieczeństwa strażaków stworzony. Zastosowano tutaj troszeczkę inny materiał, inny kolor materiału, aby strażacy, którzy są jedną z takich najbardziej grup społecznych narażeni na choroby nowotworowe, mogli łatwiej te zabrudzenia zlokalizować, żeby te ubrania jak najszybciej wyczyścić.
Jestem również mieszkańcem Mościska, dlatego tym niemniej jest mi bardzo e, łatwo, że tak powiem, ocenić ich pracę, ponieważ razem współpracujemy i często mam kontakt z strażakami, z druhami i wiem, że w tym roku bardzo mocno się zaangażowali w zbiórkę złomu, żeby pozyskać pieniądze na już wkład własny, na zakup nowego samochodu, ponieważ na pięć jednostek Mościsko zostało jeszcze po prostu ze starym wozem bojowym i przyjdzie taki czas, że i w Mościsku będzie musiał być wymieniony ten stary star, który jest, stoi przed tą remizą.
Jest to taki dosyć różny przekrój, zależy od roku, aczkolwiek jest to od czterdziestu do osiemdziesięciu kilku wyjazdów rocznie.
Ten rok wyjątkowo był tragiczny, mieliśmy podtopienia i przez kilka dni i najmłodsi strażacy w wieku od dziesięciu do, do, do piętnastu lat również włączali się w akcję i pomoc dla najstarszych mieszkańców, dzięki czemu mogli wykazać tutaj swoją dobrą wolę i chęci pomocy dla osób starszych przede wszystkim, niosąc pomoc z zakupami czy przedmioty, które im po prostu były potrzebne do prowadzenia swojego domu. Czasami podnieść drzewa czy opału, także tutaj wiem, że strażacy się bardzo starają i tak samo bardzo chętnie korzystają z pomocy Nowizny, gdzie również tam mają dość dobrą współpracę z Radą Sołecką i wiem, że Nowizna również bardzo mile wspomina naszych druhów tutaj z Mościska.
Warto, i tutaj muszę to mocno podkreślić, że druhowie z jednostki O S P, przede wszystkim Przemysław Janicki oraz Krzysztof Cichy, mocno się w to zaangażowali, prosili o te wsparcie, prosili o tę pomoc. Przypomnę, rok temu, szóstego grudnia, pani europoseł była tutaj obecna podczas imprezy mikołajkowej i wtedy właśnie tutaj pan prezes wraz z druhami prosili o wsparcie tego wniosku o życzliwość. Efekt finalny po długim okresie oczekiwania, niepewności związanych z rokiem, który doskonale wiemy, przez co jest zdominowany, czyli przez pandemię koronawirusa. Ostatecznie udało się tą jakby wyczekiwaną informację w postaci uzyskanego dofinansowania otrzymać, uzyskać tą, tą niezwykłą pomoc, dla których, tak jak druhowie podkreślali, podkreślał pan wójt, jest niezwykle ważna, potrzebna i z tego się należy cieszyć. Przypomnę, że również w dwa tysiące dziewiętnastym roku wsparcie pani minister dla O S P Przyrzeczyn Zdrój w postaci wozu strażackiego, za które dziękowali, za którzy, za które byli niezmiernie wdzięczni, jest kolejnym przykładem dowodu tego, że pani europoseł będzie i wspiera jednostki O S P z terenu gminy Dzierżoniów, jak i powiatu dzierżoniowskiego.
Kolejne jednostki jak najbardziej z dotacji, które są udzielane z budżetu gminy Dzierżoniów, również mogą zakupować, ale trzeba pamiętać, że koszt takiego umundurowania jednostki to jest około trzech tysięcy złotych.
To jest duży wydatek. Mamy ochotników bardzo wielu. Nasza gmina jest obdarzona, można powiedzieć, bogactwem w tym zakresie, ponieważ mamy pięć jednostek, z czego trzy jednostki są w K S R G, a przypomnę, że to jest jedna trzecia stanu całego powiatu, a przecież mamy siedem gmin w powiecie, więc te nasze wydatki są naprawdę duże i zakup tego typu umundurowania, który jest niezbędnym warunkiem, aby można było bezpiecznie uczestniczyć w akcji, jest podstawowym, że tak powiem, zadaniem, ale jednocześnie też i dużym dla nas wyzwaniem. Jak sobie przemnożymy jeszcze raz powiem tą ilość strażaków razy to umundurowanie, to oprócz innych wydatków to stanowi bardzo wysoki koszt, ale to są te elementy, na których żałować nie można.
Nasze sołectwo współpracuje na zasadzie wymiany pomocy. My pomagamy jako sołectwo naszym druhom w postaci dofinansowania do różnego rodzaju doposażenia do wozów bojowych, jak również strażacy włączają się w akcje i różnego rodzaju organizacje, gdy Rada Sołecka organizuje na świeżym powietrzu bądź w szkole różnego typu, typu działania. Także tu jest pomoc współmierna i nasze stosunki układają się bardzo dobrze.
To O S P Mościsko rzeczywiście w tej chwili ma najnowszą remizę, jeżeli chodzi o budynek i całe tutaj zaplecze, ale praktycznie już każda jednostka nasza dzisiaj naprawdę ma poprawiony standard, jeżeli chodzi o wyposażenie, zarówno to związane z budowlą, jak i tym wnętrzem. Cieszymy się, że udaje nam się z roku na rok wraz z Radą Gminy przeznaczać bardzo znaczące środki na rozwój i pozyskiwać je również z zewnątrz.
Ja mam. Nie, nie, ja mam.